Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafcika. Przejdziemy takiego moda specjalnego, ale jeszcze musimy w ogóle rozłączyć kamerę, także zabierzmy się za to. Więc widzowie, no zabraliśmy się właśnie za to. Oj, sorry, bo ja tutaj jakieś rzeczy Dobra, sorry, bo mi spadła kamera. I tak. Pierwsze co to instalujemy swojego moda, czyli tego moda. Właśnie mówiliśmy o nim, czyli kataklizmie, który to stworzył mod, który jest super, ale my się nie dzisiaj tym zajmujemy, tylko dzisiaj się zajmujemy właśnie szukaniem podobnego moda, tylko że właśnie ten. I jak widzimy, tutaj mamy właśnie takiego fajnego modzika. Więc zobaczmy, czy to jest prawda, czy nie, a my się widzimy zaraz, gdy go zainstalujemy. Że no, widzowie, jołeczko, się widzimy, na kogo sobie wgramy przydatne moby, które mody jakby, żeby nie było, że moby, tylko mody. Bo wgramy sobie tylko jakieś tekstury, żeby było fajnie. Tylko po prostu sobie tak wgramy, żeby, wiecie, było jakoś klimatycznie, fajnie, więc dlatego możemy rozpoczynać naszą pierwszą gierkę, bo gramy w nią. Jestem, sorry widzowie, ciekawy jestem w ogóle, jak to będzie działało, więc zaraz się o tym przekonamy, tylko jeszcze musimy poczekać. Także jo! Także widzę, jesteśmy ciekawi już, co nas w tym Minecrafcie ogólnie czeka. Mamy tutaj zamiast kowadła liska i w ogóle lisek fajny tutaj tak se drepta. Wy może tego nie widzicie, ale ja nie umiem inaczej kamery. O, chyba że tak. O, widzicie tego liska? On se tu drepta tak. O. Error z tym modem. Pierwszy mod, widzowie, jaki nie działa, to właśnie jest ten kataklizm. Czyli, no jak widzimy, mamy tutaj ogólnie mody, które nam nie działają w tym kataklizmie. Także, no, jak widzimy, fajnie było, ale my teraz musimy zdelektować ten profil, czyli usunąć. Po prostu przechodzimy do kolejnego moda, cataclysm. Zobaczymy, jaki mod cataclysm jeszcze działa. Widzimy tutaj jeszcze pełno takich modów, dlatego czas, żeby ten je znaleźć, ale zanim znaleźć, też musimy poczekać, aż się to wszystko załaduje. Nam się nic nie załadowało. A powinno, dobra, na razie nie widzę nic takiego. O jest, dobra, mamy to, mamy to, mamy to, dobra.
Mamy to, mamy tutaj kataklizm i mamy jeszcze jakieś serce Wardena, które, no to jest głupi mod akurat, to jest mi nieprzydatne. Mamy też również tutaj goety, na którym jak widzimy możemy siedzieć na Redstone, na Netherite Monstrosity. Jeśli nie wiedzieliście tego moda, to w opisie wam rzucę link do niego i sobie go skopiujcie, bo to nie będzie taki link jak wszyscy, że klikacie w sobie to, tylko musicie go skopiować i na przeglądarce. Albo wam podam nazwę tego moda w opisie, bo chętnie bym to też zrobił. Więc też zrobię nazwę moda i będzie dobrze. No, tu mamy spellbook, w ogóle nie zobaczymy. Ej, ten Ancient Remnant w noc to ten. Łopanie. Ile tu jest rzeczy? Łopanie, łopanie, ile tu jest rzeczy? Dobra, ale my już to widzieliśmy. Będzie na pewno odcinek z tych wszystkich modów, bo na razie nie przechwycimy ich wszystkich. Tylko przechwycimy na tą chwilę tylko tyle modów. A tą chwilę nie przechwyciliśmy w ogóle żadnych modów tutaj z tym ten. Tu ma jakiś old music, ale my nie szukamy muzyków, tylko my szukamy czegoś porządnego.
Wskakuj.
Jakiegoś update albo ten, nie wiem co jeszcze. Mamy tutaj również jakieś takie, albo blablatki, czy ten.
O, to wskakuj tam. Wskakuj, musimy pieluchę zmienić.
Bardzo ciekawy mod, naprawdę. Fu.
Sialik, na razie mi się
Dobra, weźmy to, bo ja znam tego moda i ja kiedyś testowałem ten kataklizm i był fajny. Także co... Albo CX, bo my testujemy mody, więc wiemy, że tutaj powinny się znaleźć właśnie nam potrzebne mody. A tutaj jakieś jeszcze nowe, ale no, bo nam potrzebny jest mob, no bo bez moba, no to mob, mobysa. Mabysa, albo abysy. Abysy. Ja bym chciała na przykład zobaczyć walkę czegoś, więc chętnie bym zobaczył.
Jest pupa?
Jakby co, to ten mod zobaczy, możemy zostawić. Napiszcie w komentarzach, czy zostawiamy tego moda, czy nie. A ja sobie skopiuję jego nazwę, żeby nie było. I tutaj mamy zdjęcia, dobra. I sobie skopiujemy jego nazwę. Dobra, no i mamy skopiowane na mój telefon.
Ty, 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 hello.
Także jak już zrobiliśmy zdjęcie nazwy, to czas, żeby w ogóle odpalić tego Minecrafcika, bo ona ma zdolnie działać.
Jest pupka.
To widzimy kowadełko, jak nie wiecie, co to jest kowadełko. Chyba że macie mody, no to może będziecie widzieli lisa albo kowadło, bo nie widziałem.
Press Enter to enable generator.
O, pierwszy mod, który nam działa w tym odcinku. Tak, tylko że No właśnie, pierwszy mod, który nam w tym odcinku widzowie działa. No, niezwykły będzie odcinek. A pojawmy się na przykład, nie wiem, na przykład
Ryżyk. Idziemy na ryżyk. Ryżyk będzie grzał.
Na przykład pojawmy się na endzie. A, o to chodzi, dobra, to poczekaj. He, a to są... Normal, no i dobra, to zaraz sobie to wszystko załatwimy, widzę, tylko poczekamy.
Chodź na Pepe i mama przyjedzie.
Dobrze, więc nam się świat załadował. Od razu tak z grubej rury widać, ale no, najpierw poprawmy sobie w ogóle najemniki. Ty, to tak od razu z grubej rury, matko, co jest ze mną? Jestem jakiś bogiem. <laughs> Co ja widzowie walę jakoś, Jezus Maria, jak ty, Jezus. Jak się chodzi? A. Ty, czemu takie bloki? Ty. O matko, co to jest? Ej, dobra, ta gra wygląda jak nie Minecraft. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, że to nie wygląda jak Minecraft, bo to nie wygląda jak Minecraft. Ej, czemu to jest jedna przecinka? Nie mogli zrobić? Dobra, ja tylko sobie muzykę włączę, bo muzyczka nam przeszkadza niestety. Więc musimy sobie znaleźć. Dobra, mamy tutaj ogólnie nowego bossa, czyli Scyllę, jeśliście nie widzieli. Scylla to jest ten boss, taki nasza Scylla. Zaraz. Ale halo, ja biłem tą łapką. Ej, ty dobra, ten mod ma coś popsutego trochę tutaj. Nie, ten mod taki, ten, no właśnie, co mam te animacje, jak widzicie, to ten mod ma jest trochę taki, a trochę takie popsute. Nie, no nie, no nie, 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 nie. Nie, dobra. Ty, to się tej mocy nie da zrobić. Dobra. O! Jezus, jak ja latam, chłopie! To nie wygląda jak latanie, tylko jak latanie do góry. Ja latam! Normalnie, tak jak pod wodą.
Matko, jakie ja mam animacje. Fusiu. Dobra, no i ziółpek, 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 ziółpek. Tylko czas na testowanie innych broni. O my god! Oh my god! Oh my god! Ale nie mogę ich mocy używać! Ale. Czy jest jakiś inny guzik, żeby ich mocy używać? Nie ma szans, widzę. Dobra, ten motyw trochę nie miał pomysłu. A tu mogę. A bo ta broń nie ma mocy swojej. Nie, ta broń nie ma nawet swoich mocy, ale te łuki czy takie rzeczy mają. Dobra, pokaż króweczkę. Pokaż króweczko. To działa.
Olaf, pani nie widziała, że ty ściągasz?
Widzowie, patrzcie na tą cudną animację. Jeszcze na to. Starczą.
Nie jedz na leżąco.
Jeszcze w ogóle patrzcie na to. Oba, goba.
Wiesz? Bo sobie krzywdę zrobisz.
O mogopon. No to obsrałem się już. Nie, to jest to sama animacja, tylko że krótsza. Dobra, z tarczą się da też rzucać. A, nie, z tarczą się nie da. Ale fajna animacja tarczy w ogóle, jaka smotko.
Nie jesz już?
Jaka szmoto normalnie przewiera. O mogo, o mogo, o mogo, so conquer from border. O matko, ja się widzowie po prostu jaram. Co? To nie jest możliwe. Czy cokolwiek było takie super? O! A dobra, tę animację już znamy. O matko, jak przebiera tą piłą! Matko, co to była za fala? O matko, co to była za fala? Ty, dobra, szkoda, że już dalej ten, ale fajny. O mgu! No, ale szkoda, że nie ma animacji tych sprzętów. Nie no, to tylko troszkę tutaj sprzętów w tym kataklizmie ma akurat ten. Ale dobra, ty, ją, miecz to ma dobra.
Czy cokolwiek z tym czymś jest związane? O kurde, Scylla to będzie dopiero miała, chłopie. Jebana broń. Oh my god. To działa tak jak Scylla? Nie, teraz to już się popsuło.
Dobrze, pójdziemy później.
Ty, bo to nie działa jednak, tylko możemy tym przebierać. Ej, ty nawet już mocy nie działają tych broni, kurde. A było tak fajnie, gdyby mocy działały, to by było tak fajnie, żebym ten mod kochał. A teraz to już wszystko mi popsuliście. Matko, jaka ta broń dziwna. Dobra, poka mi strzały, bo ja nie widziałem jeszcze tych rzeczy, a one mogą mieć jednak moc.
Co chcesz?
Może nie odkryłem akurat.
Małpkę? No to idziemy.
Może akurat nie odkryłem tych mocy? Ty, no normalnie.
No.
Nie, no fajne strzały nawet rozbijające się. To normalnie. I to w ogóle normalnie. Nie wiem, no ten łuk ma fajną animację. Trident, czy tarcza, czy tam siekiera, czy miecz. Ale to już poza nami. Dobra, kuszo! O matko, to oni jednak tą kuszę dopracowali. O Mario! Trident to dopasowali. Dobra, siekierą to można walić jak kurde porąbany chłop. Ubierzmy się tak, jak każdy chłop by się ubrał na przygodę z Lewiatanem. Jak nie wiecie, co to jest ten Lewiatan i te bossy z tego